Wyobraź sobie standardowego przedsiębiorcę, który prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą.
Tak.
No, szewc.
Szewc.
Szewc, fryzjer.
Tak.
No, no on robi swoje, tnie włosy, naprawia buty, nie? No więc, żeby nie miał tak łatwo, to taki standardowy przedsiębiorca z jednoosobową działalnością gospodarczą bez pracowników rocznie, mój drogi, do zusu, Urzędu Skarbowego musi wysłać dwadzieścia cztery różne formularze.
dwadzieścia cztery formularze?
dwadzieścia cztery formularze.
Co ty mówisz?
To jest mało, dużo? Dwa miesięcznie, co najmniej, różnej maści formularze. Zwykły przedsiębiorca, szewc, z mikrodochodami. Idę dalej.
Nie no, super.
Pójdźmy krok wyżej. Spółka z o o z dziesięcioma pracownikami, tak? Ile ma formularzy miesięcznie? pięćdziesiąt pięć różnej maści formularzy deklaracji. pięćdziesiąt pięć, czyli wychodzi nam już pięć miesięcznie, tak? Prawie. Dalej, mój drogi, spółka z o o, która ma kapitał zagraniczny.
Mhm.
dwieście dwadzieścia siedem formularzy, z czego aż osiemdziesiąt sześć do N B P. Nie? No i teraz rekordzista. Spółka akcyjna z kapitałem zagranicznym, mój drogi.
Ja to
sześćset dziewięćdziesiąt siedem formularzy różnej maści deklaracji. sześćset dziewięćdziesiąt siedem. Rozumiesz to? Jak w tym kraju ma być normalnie? Jak zwykły mały przedsiębiorca ma dwadzieścia pięć różnych formularzy, jak on, jak on nie wie jakie, nie wie jakie wyp-, ja nie wiem, jak większość z nich wypełnić, nie wie do kogo, jak to ma być normalnie? Przecież to jest biurokracja i formalizm naj-, najczystszej postaci.